Każdy z nas kiedyś usłyszał dobrą nowinę. Każdy z nas usłyszał, że Bóg kocha ciebie takim, jakim jesteś. Że Jezus umarł zamiast ciebie na krzyżu i przelał swoją krew, żeby twoje grzechy zostały wybaczone. Ale nie tylko twoje grzechy, żeby całe twoje życie zostało zmienione. I wielu z nas uwierzyło w Ewangelię, ale z czasem porzuciliśmy życie w Ewangelii. Z czasem porzuciliśmy myśl Ewangelii. Zaczęliśmy traktować chrześcijaństwo jako coś, w czym nie ma Ewangelii. Zaczęliśmy traktować Ewangelię jako coś, co jest dane wyłącznie dla osób z zewnątrz, osób, którzy nie poznali jeszcze Boga. Stwierdziliśmy, poznaliśmy już Boga, nie potrzebujemy Ewangelii. A stwierdziliśmy, poznaliśmy Boga, Ewangelię potrzebują, dobrą nowinę potrzebują tylko ci, którzy są niewierzącymi, którzy mają problemy w życiu, którzy żyją niewłaściwym życiem, którzy grzeszą, którzy popełniają różnego rodzaju nieprawości, którzy robią to wszystko. To ci ludzie potrzebują Ewangelii. My już nie potrzebujemy. Po co nam? Nam wystarczy chodzić do kościoła, wystarczy robić to, tamto, pomagać ludziom, modlić się w językach i jeszcze robić przeróżne inne rzeczy. Ale posłuchaj, czy twoje życie naprawdę tak zmieniło się, jak Bóg by chciał, żeby ono się zmieniło? Dzisiaj porozmawiamy o tym właśnie. A więc zaczynamy. Cześć wszystkim. Chciałbym podzielić się czymś, co nazwałbym nową serią tego, co chciałbym przekazać i dla ciebie, i dla samego siebie. Uważam, że dobra nowina albo Ewangelia jest czymś, co może odmieniać nasze życie stale. I jeśli tylko my uświadamiamy to sobie, to faktycznie Ewangelia może nieustannie zmieniać nasze życie. Ewangelia ma moc Bożą w sobie, aby wnikać w różne sfery mojego życia. I nie chodzi mi o to, dzisiaj nie chodzi o to, żebyś ty głosił Ewangelię na zewnątrz. Nie o tym dzisiaj rozmawiamy. My, chrześcijanie, często uważamy, że Ewangelia jest czymś, czego potrzebują grzesznicy. Że Ewangelia jest czymś, czego potrzebują ludzie, którzy mają problemy. Natomiast kompletnie zapominamy o tym, że właśnie my potrzebujemy Ewangelii. <laughs> Ewangelia jest czymś, co na przykład non-stop głosił apostoł Paweł. Apostoł Paweł non-stop w swoich listach mówi Ewangelię i mówi ją do ludzi, uwaga, wierzących.
Ewangelia jest tak samo potrzebna wierzącym, jak i niewierzącym. Ewangelia jest tak samo potrzebna niewierzącym, jak i wierzącym. <laughs> Dlaczego? Dlatego, że kiedy słyszysz Ewangelię pierwszy raz, czyli kiedy słyszysz, że Bóg ciebie kocha, kiedy słyszysz, że Jezus umarł zamiast ciebie na krzyżu i wybacza ci twoje grzechy i teraz ty możesz zacząć żyć nowym życiem, ty przyjmujesz to. Ale jeśli ty nie żyjesz tym, zapominasz o tym, to wtedy Ewangelia przestaje działać w twoim życiu. Tak jest ze wszystkim. Jeśli teraz powiedziałbym zdanie na przykład po angielsku lub, nie wiem, po ukraińsku, za pierwszym razem mógłbyś go nie zapamiętać. Ale jeśli to samo zdanie powtórzyłbym 5 razy, myślę, że byś go zapamiętał. Tak jest ze wszystkim. I tak samo jest z Ewangelią, a szczególnie, że Ewangelia jest tak szeroka, tak głęboka, tak wielka, tak długa, tak przestrzenna. Ewangelia jest miłością Bożą. A miłość Boża jest tak ogromna, że możesz w niej kopać, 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 dowiadywać się coraz nowszych rzeczy. Dlaczego Bóg ustanowił ewangelistów? Czy to są ci ludzie, którzy są powołani do tego, aby głosić Ewangelię na zewnątrz? Żeby wychodzić na place naszych miast, na starówkę, pod rotundę i żeby głosić Ewangelię i dlatego jesteś ewangelistą, bo to robisz? <laughs> Ale przecież Jezus powiedział, głoście dobrą nowinę, czyńcie uczniami. I powiedział to wszystkim. To dlaczego ewangelista jest takim szczególnym darem? Przeczytajmy Efezjan 4, od 11. To właśnie On, Chrystus, ustanowił w Kościele apostołów, proroków, ewangelistów oraz pasterzy i nauczycieli. I dalej uwaga, ich zadaniem jest przygotowanie świętych do służby. <laughs> Czyli ewangelista jest ustanowiony po to, aby przygotować kogo? Świętych do służby. <laughs> Czyli ewangelista to nie jest ten, który idzie na plac swojego miasta i głosi Ewangelię, chociaż też, ale również każdy wierzący to musi robić. Według słów Jezusa. Jeśli wierzysz w Jezusa, to tobie się chce dzielić Ewangelią i nie tylko apostoł, prorok, ewangelista, nauczyciel, pasterz może to robić, ale każdy, każdy człowiek może głosić Ewangelię. Ale ewangeliści są powołani do tego, aby dzielić się Ewangelią ze świętymi, żeby przygotować ich do służby. Żeby przygotować do służby, co to znaczy do służby? No to znaczy, żeby robić to, co Bóg chce, tak? Czyli służyć w jakiś sposób.
I służba właśnie na tym polega, że to Bóg daje nam swoje słowo, zachęca nas do tego, żebyśmy coś robili. Czyli my zaczynamy być prowadzeni przez Ducha Świętego, żeby w jakikolwiek sposób służyć. A więc ewangelista, między innymi, jest powołany do tego, aby nauczyć ludzi świętych słuchać się Ducha Świętego, żeby móc służyć. <laughs> Przecież nie chodzi o formułki przecież, tak? Najważniejszym zadaniem apostołów, proroków, pasterzy, nauczycieli i ewangelistów jest to, aby nauczyć człowieka samodzielnie słuchać Boga i iść za Nim, tak aby każdy z nas samodzielnie mógł służyć Bogu. A więc z tego wynika, że Ewangelia jest tak samo ważna dla ludzi wierzących, jak i niewierzących. Chciałbym, żebyśmy zobaczyli, jak apostoł Paweł podchodził do Ewangelii, czym dla niego była Ewangelia i jak on ją traktował. Jestem zdumiony, że tak szybko odchodzicie od Boga, który w swojej łasce powołał was do życia w Chrystusie i że szukacie innej dobrej nowiny. My ludzie mamy taką tendencję, żeby jeśli nie odnajdujemy w czymś Boga, to to miejsce zapełnić czymś innym. Jeśli w naszym sercu nie ma Boga, to my chcemy zapełnić to miejsce w sercu czym innym. Niektórzy piją alkohol, niektórzy robią przeróżne inne rzeczy, grają gry komputerowe, po prostu oglądają filmy albo w jakikolwiek inny sposób grzeszą. I my robimy tak ze wszystkim i tak samo robimy z dobrą nowiną. Ludzie nie mogli jakby uchwycić, na czym polega dobra nowina. Nie mogli zrozumieć, jaką niesamowitą siłą, mocą jest dobra nowina i jak ona jest głęboka, o niej można gadać po prostu godzinami. I przez to, że nie uchwyciliśmy tego, podmieniliśmy sobie dobrą nowinę. Stworzyliśmy sobie taką podróbę, fałszywkę. I apostoł Paweł o tym mówi. Jestem zdumiony tym, że tak szybko odchodzicie od Boga, który w swojej łasce powołał was do życia w Chrystusie i że szukacie innej dobrej nowiny. Ale innej dobrej nowiny nie ma. <laughs> Są tylko ludzie, którzy oszukują was i chcą zmienić treść nowiny o Chrystusie. Gdyby jednak ktoś, nawet jakiś wierzący z naszego grona, albo anioł z nieba, przedstawił wam dobrą nowinę inną od tej, którą od nas usłyszeliście, niech będzie przeklęty. Masakrator. Co on tu powiedział? Niech będzie jaki?
Przeklęty? Chyba Pawłowi bardzo mocno zależało na Ewangelii. Chyba bardzo mocno zależało mu na treści dobrej nowiny, ponieważ on widział w niej nadzieję dla ludzi. Nadzieję nie tylko dla ludzi niewierzących, ale dla i wierzących. Sprawdź, czy na pewno wierzysz w Ewangelię taką, jaką głosił apostoł Paweł. Zbadaj wszystkie wersety, gdzie Paweł mówi o dobrej nowinie, o Ewangelii. Sprawdź wszystko, co jest napisane o tym w Biblii. Otwórz Biblię i zacznij to badać. Żadna konferencja tak ci nie pomoże w tym, jak zrozumienie Ewangelii. A wiesz dlaczego? Dlatego, że Ewangelia to jest informacja o tym, co Bóg zrobił dla ciebie, ale nie tylko co Bóg zrobił dla ciebie, ale i tym, kim ty jesteś teraz. Ponieważ ty patrzysz na siebie, na swoje doświadczenia, to ty bardziej wierzysz w swoje doświadczenia. No na przykład, a mi nigdy się nie uda, a ja jestem taki, jaki jestem, ja jestem leniwy. Natomiast jeśli ty zaczniesz wierzyć, jak dziecko, głupio, wierzyć w to, kim Bóg ciebie widzi i to, że ty jesteś już nowym człowiekiem, to wtedy całe twoje życie będzie wypływało z tej wiary w to, że ty jesteś nowym, nowym stworzeniem, nowym człowiekiem, że stare przeminęło. My mamy nowe źródło pokolenia w sobie. My jesteśmy nowym pokoleniem, zrodzonym z Boga. My jesteśmy dziećmi nie grzechu, nawet nie dziećmi Adama. My jesteśmy dziećmi Boga i w nas jest nowe DNA i to jest właśnie Ewangelia. Z niej wypływa całe nasze życie. Więc jeśli ty rozpoczynasz życie, albo chcesz go rozpocząć, albo jeśli rozpocząłeś go od czegoś innego, zatrzymaj się. Jest dobry moment, żeby się zatrzymać i rozpocząć swoje życie od dobrej nowiny. O tym, co Jezus zrobił dla ciebie na krzyżu i o tym, kim ty teraz jesteś w Nim, w Jezusie. Ewangelia to jest dokładnie to, o czym mówi Paweł, że Jezus umarł za nas na krzyżu, że jesteśmy zbawieni za darmo, nie z naszych uczynków, że Boża łaska jest czymś niesamowitym i czymś ogromnym, która nie chodzi o to, że wybacza twoje grzechy non-stop, ale Boża łaska jest czymś, co pozwala tobie nie grzeszyć, ponieważ Bożą łaską my jesteśmy nowymi ludźmi i kiedy my sobie to uświadamiamy, wtedy my zaczynamy żyć jak nowi ludzie, a kiedy zaczynamy żyć jako nowi ludzie, wtedy całe nasze życie się zmienia. I jeśli my usłyszeliśmy Ewangelię tylko raz, Okej, super, nawróciliśmy się. Ale teraz super by było, gdybyśmy ją słyszeli non-stop i żeby Ewangelia pomogła nam zmieniać nasz sposób myślenia, bo tylko Ewangelia może zmienić z nas starych ludzi, z starych nas zrobić z nas nowych ludzi. Myślę, że nam potrzeba jest słuchać Ewangelii, żeby ona wymieniała nam mózg, ponieważ jest to wojna o mózg, niech Ewangelia wymienia nam mózg, bo Ewangelia już wymieniła nam serce, ale Ewangelia musi wymienić nam mózg, żebyśmy uświadomili to, kim my jesteśmy. Mam nadzieję, że to, co dzisiaj powiedziałem, Tobie się przyda, bo wiem, że mi na pewno to się przyda, więc wierzę, że nam się uda i Tobie, i mi. Do zobaczenia.